Cześć, witajcie. Dzisiaj już piąteczek, piątunio. Mamy weekend praktycznie od tego momentu. Mamy dziś 17:30. I ja dzisiaj już po części pracy, jeszcze nie całej, wiadomo, muszę jeszcze zmontować ten film, przygotować go. Zostało mi jeszcze kilka rzeczy do dokończenia w poście na poniedziałek. Przypominam, że post będzie o systemach sklepów internetowych, takich najpopularniejszych 6. Wybrałem 6 takich najpopularniejszych systemów, w których jakoś tak najwięcej ludzi korzysta i o których najłatwiej coś znaleźć. Też sobie przeszukałem jakoś tam statystyczne dane dotyczące użytkowania każdej platformy, więc wiem, że faktycznie są to platformy, z których korzysta mnóstwo różnych ludzi. Więc tam jeszcze mi zostało kilka rzeczy do poprawienia, do szlifowania i tak dalej. Jutro jeszcze będę musiał przygotować sobie grafiki do tego postu i w poniedziałek będziecie mogli go przeczytać, prawdopodobnie koło południa. Ja tak mam cel ustawiany zazwyczaj koło 12, 13 na wypychanie gotowego posta. To jest ta jedna rzecz w sumie. Cieszę się, że już piątek, bo będę jutro mógł na spokojnie pracować, nikt mi nie będzie przeszkadzał. Ten cały tydzień rozpoczęły się prace budowlane na mojej budowie, jakby na budowie mojego domu i się zaczęło dziać mnóstwo różnych rzeczy, bo ja praktycznie mam biuro naprzeciwko drogi, takiej wąskiej drogi wiejskiej, 4-metrowej, więc praktycznie pod domem mam następną budowę i cokolwiek się dzieje, muszą iść, jakąś decyzję podejść, bo materiał przyjechał, zapłacić, zrobić to, tamto, siamto. I ten czas naprawdę mi ucieka, mam mało czasu na pracę, aczkolwiek staram się wszystko nadrabiać i być na bieżąco. Jedna rzecz, którą się mi nie udaje dalej jest ten projekt prywatny, nie prywatny projekt, nad którym pracuję obecnie po godzinach i jestem do tyłu z tym i prawdopodobnie dzisiaj wieczorem, jeszcze jutro od rana będę jakby całe siły wkładał w ten projekt, będę siedział i cisnął, żeby jak najwięcej w niego wyciągnąć. To będzie takie kilka dobrych godzin czystego developmentu. Mam nadzieję, że mi to wszystko wyjdzie i nie będzie żadnych dziwnych problemów, przez które miałbym być jakieś przestoje. I co? I to było chyba tylko na tyle z takich rzeczy, z którymi z tego podsumowania dzisiejszego dnia takiego, nie? Czyli praca etatowa i działanie przy tej budowie. Czasem trzeba, tak jak mówię, podejść, podjąć jakąś decyzję, czy czy zapłacić za coś, jakiś materiał dowieziony i tak dalej. No, jest wiadomo, jeżeli nie wiadomo, jak czegoś wykonać, to wszyscy idą do gościa, który daje na to pieniądze. Więc w tym wypadku do mnie. I tak to wygląda. Natomiast co innego chcę Wam powiedzieć, bo już jakiś czas temu dostałem propozycję, żeby zostać mentorem w szkole bloga w akademii, nie w szkole bloga, tylko w szkole ustalania celów, czyli w metodzie 3 poziomy. To jest dla mnie niesamowite wyróżnienie, że jakby spośród ludzi, którzy ten kurs gdzieś tam kończyli, przeszli i cały czas tam się starają na bieżąco uzupełniać swoje cele i iść z tym programem, zostałem wytypowany akurat ja. I no, sprawa, że może faktycznie nie było już żadnego lepszego kandydata na to, ale i tak jestem zadowolony, więc jutro będę jeszcze przygotowywał jakieś zdjęcie, opis i jakieś tam linki do social mediów, ogólnie przygotowywał te rzeczy i oficjalnie pojawi się na stronie Akademii w sekcji mentorów, prawdopodobnie, jeżeli wszystko pójdzie dobrze. Co więcej, no będę starał się, żeby to trochę spowodowało, że będę bardziej aktywny w grupie właśnie do tej szkoły ustalania celów, nie? No bo wiadomo, jak się gdzieś oficjalnie już kogoś jakoś tytułuje, to z tego powodu trzeba się też troszeczkę przyłożyć do roboty. Mam nadzieję, że podołam, że nie będzie to powodowało u mnie jakichś tam nie wiadomo jakich problemów. Co więcej, no jestem mega, mega zaszczycony, że w ogóle zostałem poproszony o taką rzecz. I jest to też dla mnie szansa, żeby gdzieś się <laughs> jeszcze z Wami dzielić tym, co już dowiedziałem się na temat metody 3 poziomy. Może nie osiągnąłem, bo osiągnięcia to jest taka rzecz. Powiem szczerze, że osiągnięcia z metodą 3 poziomów będzie można według mnie dopiero liczyć, kiedy pierwszy, trzeci poziom osiągnę, nie? Jakby kiedy jeden z celów wejdzie na trzeci poziom, odhaczę ten trzeci poziom, to wtedy będę zadowolony i będę mógł wtedy mówić coś o tych, jakie to wyniki generuje. Natomiast w tym momencie to w większości jest doświadczenie, które zbieram, które mi dało to, że w ogóle ustaliłem sobie cele, że dowiedziałem się co tak naprawdę, czego od życia chcę. Ale więcej o tym na pewno opowiem w jakimś osobnym filmie, to znaczy poświęcę jakiś dzień na to, żeby rozrysować sobie te cele i przygotować jakiś krótki filmik o tym, jak ja to widzę, jak ja do tego podchodzę i jak to dla mnie działa, nie? I no, myślę, że to będzie fajna rzecz. Także to jest taka krótka zapowiedź. Jeszcze nie wiem, kiedy ten film powstanie, ale na pewno będę się starał go zmieścić w najbliższym miesiącu, do końca kwietnia będę chciał już taki film nagrać. Może ubiorę się wtedy troszeczkę lepiej <laughs> niż teraz. No, może jakieś, nie wiem, może jakąś koszulę nawet. No, osobiście nawet nie mam nic do takiego stroju, więc jak najbardziej by mi pasował. Ok, to tyle, nie będę przedłużał dzisiaj. Takie daily, no, króciutkie podsumowanie. I co? Dzięki wielkie, że oglądaliście, że byliście ze mną. Trzymajcie się. Cześć.